5 kwietnia 1909 roku w amerykańskiej gazecie Arizona opublikowano pewną historię, która istnieje w przestrzeni publicznej po dziś dzień. O co w niej chodziło, kto był jej autorem i dlaczego przykuła uwagę czytelników? Cóż, właśnie to zamierzamy Ci dziś pokazać. We wspomnianym artykule opisano ekspedycję prowadzoną przez niejakiego G.E. Kincaida, zaprawionego w bojach odkrywcę związanego z prestiżowym Instytutem Smithsona. Kincaid wyruszył na swoją wyprawę w głąb Wielkiego Kanionu, gdzie rzekomo natknął się na dowody istnienia starożytnej, wysoko rozwiniętej cywilizacji. Typowe jak na tamte czasy poszukiwania złóż mineralnych wzdłuż rzeki Colorado wkrótce przerodziły się w podróż w nieznane. W pewnym momencie Kincaid natknął się na coś bardzo zaskakującego. W pustynnych zaroślach znajdowały się ślady stóp, które doprowadziły go do jaskini, która ewidentnie była dziełem rąk ludzkich. Wchodząc do niej, Kincaid sięgnął po latarkę i jego oczom ukazało się pismo na ścianach, ale nie było to pismo angielskie ani rdzennych Amerykanów. Były to hieroglify ze starożytnego Egiptu. W jaki sposób Egipcjanie mieliby dostać się do kanionu, skoro są od niego oddaleni dziesiątki tysięcy kilometrów? Po krótkiej chwili do G.E. Kincaida dotarło, że nie znajduje się w zwykłej jaskini, ale w ogromnej, stworzonej przez człowieka osadzie wykutej w skale. Sądził, że mogło tam mieszkać nawet 50 tysięcy ludzi. W niektórych pomieszczeniach znajdowały się spichlerze z malowaną ceramiką, a w wielu naczyniach wciąż znajdowały się nasiona. Odnalazł też miejsca do gotowania i dużą jadalnię. Jednym słowem, musieli mieszkać tu ludzie. W innym, dużym pomieszczeniu odkrył narzędzia wykonane z miedzi i warsztat metalurgiczny, który nie powinien był znaleźć się na tym obszarze. Przez kilka godzin Kincaid badał ten zaawansowany podziemny kompleks. Natrafił nawet na kryptę, wewnątrz której znajdowały się dziesiątki mumii. Zdał sobie wówczas sprawę, że jeśli zamierza zbadać całe to podziemne miasto, będzie potrzebował pomocy.
G.E. Kincaid wysłał kilka artefaktów do instytutu wraz z notatkami na ich temat. Poprosił o pomoc finansową i logistyczną, argumentując, iż jest to prawdopodobnie najważniejsze odkrycie archeologiczne, jakiego kiedykolwiek dokonano. Kilka tygodni później wrócił tam z niejakim profesorem Jordanem i około 40 naukowcami, badaczami i robotnikami, by odkopać i w pełni zbadać starożytne podziemne miasto. Okazało się, że układ jaskini nie był przypadkowy. Wszystkie tunele prowadziły do komnaty centralnej, w której znajdował się duży posąg przypominający Buddę. Z powodu tego odkrycia Kincaid i reszta ekipy zaczęli nazywać te miejsca cytadelą. Mieliśmy oznaki obecności dwóch odrębnych kultur w jednym miejscu. Jak to się stało? Azja leży przecież z dala od Wielkiego Kanionu. Było tak wiele dowodów na to, że nie była to jakaś zwykła świątynia, w której mieszkało tylko kilku mnichów lub kapłanów. Było to ogromne miasto zamieszkiwane przez tysiące mężczyzn, kobiet i dzieci przez setki, a może nawet tysiące lat. Pod koniec ekspedycji grupa G.E. Kincaida i profesora Jordana odnalazła setki pomieszczeń, baraków, spichlerzy, świątyń, warsztatów obróbki metalu i wiele pomieszczeń mieszkalnych. Znaleziono również ceramikę, naczynia do gotowania i duże kamienne tablice z zapisanymi na nich hieroglifami. Kilka posągów wyglądało, jakby pochodziły z Tybetu, ale coś było z nimi nie tak. Tak samo zresztą jeśli chodzi o hieroglify, które wyglądały, jakby pochodziły z Egiptu, ale jednak coś nie do końca się zgadzało. Mimo że byli tam eksperci, żaden z nich nie potrafił odczytać słów ani zidentyfikować posągów. Byli oni jednak zgodni co do dwóch rzeczy. Po pierwsze, ludzie, którzy zbudowali cytadelę, byli znacznie bardziej rozwinięci od rdzennych plemion zamieszkujących te tereny. Po drugie, zgodzili się również, że cywilizacja, która zbudowała cytadelę, nie pochodzi z tego obszaru. Bez wątpienia cywilizacja ta musiała przywędrować z drugiego końca świata. To podważyło przekonanie, że większość cywilizacji jest od siebie odcięta i nie wchodzi ze sobą w interakcje zbyt często, zwłaszcza gdy są oddzielone dużymi zbiornikami wodnymi.
Kincaid i profesor Jordan wysłali pudełka z artefaktami i książki pełne notatek oraz rysunków z powrotem do Instytutu Smithsona. Przedstawili również swoją teorię, że na tysiące lat przed przybyciem rdzennych Amerykanów do Ameryki Północnej w Wielkim Kanionie istniała jakaś starożytna cywilizacja. Kincaid chciał mieć więcej narzędzi i większą grupę ludzi, aby pomóc im w badaniu cytadeli i poszukiwaniu dalszych wskazówek na temat tej zaginionej cywilizacji. Co ciekawe, ich prośba została odrzucona, a G.E. Kincaid i profesor Jordan jakby zapadli się pod ziemię i nigdy więcej o nich nie słyszano. Stowarzyszenie Historyczne Wielkiego Kanionu, Grand Canyon Historical Society, przyjrzało się tej historii w 2009 roku. Okazało się, że nie ma żadnych śladów, by G.E. Kincaid, główny bohater tej opowieści, kiedykolwiek istniał. Popełniono jednak pewien błąd, gdyż profesor Jordan istniał naprawdę i był pracownikiem Instytutu Smithsona. Jak więc wyjaśnić, że towarzyszył on drugiej osobie znanej jako Kincaid? Profesor wielokrotnie uczestniczył w wyprawach archeologicznych wzdłuż rzeki Colorado i do Wielkiego Kanionu. Był jednak pewien problem. Jordan był zagorzałym zwolennikiem eugeniki, czyli błędnej naukowo i niemoralnej teorii rasowej. Po tym, jak ludzie wytknęli mu jego radykalne poglądy, Instytut Smithsona zaczął zrywać z nim wszelkie więzi i kontakty, a później całkowicie wyparł się współpracy z nim. Gdyby nie zapiski, których nie da się tak łatwo usunąć, zaprzeczono by również, że profesor Jordan kiedykolwiek istniał, podobnie jak zrobiono w przypadku Kincaida. Wszystko, co powiedział Kincaid, było prawdą, ponieważ jego wiedza została później wykorzystana przez innych badaczy jako mapa do znalezienia określonych miejsc. Wiele lat po dokonaniu pierwszego odkrycia przez Kincaida w kanionie wciąż znajdowano artefakty, które dowodziły, że Kincaid nie kłamał. Aby dolać jeszcze oliwy do ognia, są tylko dwie jaskinie w Wielkim Kanionie, które mogą być odwiedzane przez turystów. Gwoli ścisłości, w Wielkim Kanionie znajduje się około 1000 jaskiń.
335 z nich zostało odkrytych i zarejestrowanych, a tylko dwie z nich są dopuszczone do użytku publicznego. Dlaczego więc pozostałe 333 są niedostępne? Jeśli zapytasz przedstawicieli Instytutu Smithsona, powiedzą ci, że turyści mogą zniszczyć cenne artefakty lub że nie jest to bezpieczne i nie chcą, by stała ci się krzywda. Były już grupy poszukiwaczy, które próbowały zbadać niektóre z obszarów wymienionych w notatkach Kincaida. Nie trzeba było długo czekać, by pojawił się wówczas helikopter wojskowy, który miał za zadanie przegonić takich śmiałków. Co takiego ukrywane jest na terenie Wielkiego Kanionu? Jeżeli macie pomysł, dajcie znać w komentarzach.